Ponad trzy i pół miliona złotych będzie kosztowała modernizacja oczyszczalni ścieków w Płośnicy. Inwestycja niezwykle potrzebna, bo obiekt nie był remontowany od dwudziestu lat.
Szanowni Państwo, jak wiecie, siedemnastego marca bieżącego roku podpisaliśmy umowę na modernizacji właśnie tej oczyszczalni ścieków w Płośnicy z firmą Bartex, główny wykonawca, który wyłoniony został w przetargu. Koszt tej inwestycji ponad trzy i pół miliona złotych, dofinansowanie dwa miliony osiemset złotych, czas realizacji termin do piętnastego sierpnia bieżącego roku. Myślę, że to bardzo potrzebna modernizacja tej oczyszczalni w naszej gminie Płośnica, bo istnieje ona już ponad dwadzieścia lat, a nie była jeszcze technologicznie ani elektronicznie modernizowana. Myślę, że to poprawi jakość odbieranych ścieków z terenu gminy Płośnica i oczywiście poprawi komfort i życie mieszkańców gminy Płośnica.
Z trzech i pół miliona złotych potrzebnych na remont oczyszczalni gmina Płośnica wyda nieco ponad siedemset tysięcy. Reszta to dofinansowanie z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.